Na wystawach, które realizujemy w Śluzie Katedralnej, opowiadamy o Poznaniu, ale jednocześnie staramy się na jego przykładzie opowiadać o rzeczach bardziej uniwersalnych. Będziemy opowiadać o tym, jak po kataklizmie II wojny światowej podnoszono z gruzów poszczególne budynki. Ten proces był efektem wielu dyskusji, wcierania się różnych koncepcji.
Postanowiliśmy podzielić naszą ekspozycję na 5 sal, przy czym pierwsza sala opowiada o zniszczeniach miasta, o skali zniszczenia Poznania. Druga sala dotyczy Starego Rynku, ze szczególnym uwzględnieniem ratusza, jako właśnie tej dominanty, tego gmachu, najważniejszego symbolu. Trzecia to katedra. Ostrów Tumski, ale właśnie przede wszystkim katedra. Czwarta sala dotyczy dzielnicy zamkowej, dzielnicy cesarskiej. Tu skomplikowanych bardzo aspektów związanych z odbudową tego, można powiedzieć, trudnego dziedzictwa. I wreszcie ostatnia sala to Śródmieście, to ta przestrzeń dotycząca Placu Wolności, Świętego Marcina i projektów związanych z całkowitym przekształceniem centrum Poznania.
W aranżacji wystawy zdecydowaliśmy się na użycie języka architektonicznego. W poszczególnych salach pokazujemy rysunki elewacji, budynków, mapy, zdjęcia pokazujące stan miasta sprzed wojny i na nie nakładamy kartki kreślarskie, na których drukujemy projekty odbudowy.
Cała wystawa jest o różnych strategiach konserwatorskich na odbudowę miasta. Tak też używamy zupełnie różnych języków wizualnych, aby te różne strategie i metody przedstawić. Dobrym przykładem jest sala trzecia, która opowiada o katedrze, gdzie stworzyliśmy przestrzenny labirynt z różnych przedstawień katedr, czy to z ilustracji, czy to z rysunków projektowych, czy to z rycin, gdzie każda z nich mogłaby być tym efektem końcowym.
Na wystawie pojawia się wiele wycinków z gazet pokazujących zaangażowanie społeczeństwa również w dyskusję o odbudowie. Pokazujemy to przede wszystkim w sali piątej poświęconej odbudowie dzielnicy cesarskiej, gdzie toczyła się dyskusja, czy budynki po dawnej administracji pruskiej pozostawić, czy nie. I całą tą aranżację budujemy na jednym wycinku z gazety, bardzo mocnym, mówiącym zburzyć zamek, symbol cesarskiej buty.
U podstaw koncepcji odbudowy Starego Miasta była myśl profesora Zachwatowicza, generalnego konserwatora zabytków. Wyraził to znakomicie następującymi słowami. Poczucie odpowiedzialności wobec przyszłych pokoleń domaga się odbudowy tego, co nam zniszczono, odbudowy pełnej, świadomej tragizmu popełnianego fałszu konserwatorskiego. I taką koncepcję odbudowy Starego Miasta w Poznaniu przyjęto. Sam Zieliński mówił, że chce stworzyć Stare Miasto jako miasto idealne.
Jako obraz skończonej doskonałości. I plan ten realizowano z ogromną konsekwencją do momentu, kiedy w architekturze nastąpił odwrót od historyzmu do nowoczesności, do modernizmu. Wyrazem tego są dwa pawilony w bloku śródrynkowym, tak zwany Arsenał i Sukiennice. Powstała kreacja konserwatorska, artystyczna i architektoniczna, która broni się całą mocą, która jest czytelną ikoną tamtych czasów. Jest też przyjazna dla człowieka poprzez swoją skalę i estetykę. Stała się ona, można by tak powiedzieć, dziełem sztuki samym w sobie.